Czy kiedykolwiek obudziłeś się pewnego ranka i poczułeś, że coś się zmieniło? Nie w świecie, w tobie. Że to, co kiedyś wydawało się niezbędne, miłość, związek, to ciepło drugiej osoby dziś już nie ma tej samej wagi. Że cisza, która kiedyś bolała, teraz daje spokój. Czy to oznacza, że stałeś się zimny? Czy może po prostu zrozumiałeś coś, czego większość mężczyzn nigdy nie pojmuje? Dlaczego bycie samotnym staje się lepsze niż posiadanie dziewczyny, gdy się starzejesz? Zanim odpowiem, zatrzymaj się na chwilę. Bo to pytanie nie jest tylko o kobietach. To pytanie jest o tobie. O tym, kim się stałeś, ile przetrwałeś i jak wiele zrozumiałeś. Jeśli te słowa trafiają do ciebie, jeśli czujesz, że to wideo może dotknąć czegoś głębokiego, zasubskrybuj kanał. Nie dlatego, że proszę, ale dlatego, że tutaj uczymy się patrzeć na życie przez pryzmat siły, spokoju i stoickiej prawdy. Widzisz, młodość to czas, gdy gonimy za emocjami. Potrzebujemy aprobaty, potwierdzenia, ciepła. Chcemy, by ktoś nas widział, by ktoś powiedział, jesteś ważny. Ale z wiekiem zaczynamy rozumieć, że to, co kiedyś było potrzebą, teraz jest luksusem, a czasem nawet ciężarem. Kobieta w życiu mężczyzny może być źródłem szczęścia, ale może też być kotwicą, która trzyma go w miejscu, gdy on już dawno powinien płynąć dalej. Z wiekiem mężczyzna zaczyna cenić coś innego. Nie emocje, lecz równowagę. Nie przywiązanie, lecz wolność. Nie namiętność, która płonie i gaśnie, lecz spokój, który trwa. I to właśnie dlatego samotność przestaje być przekleństwem, a staje się wyborem. Kiedy jesteś młody, samotność boli, bo czujesz, że czegoś ci brakuje. Kiedy jesteś starszy, samotność uzdrawia, bo w końcu masz wszystko, czego potrzebujesz siebie. Mężczyzna po 40, 50, który przeszedł przez wzloty i upadki, który kochał i stracił, który widział, jak ludzie przychodzą i odchodzą, zaczyna widzieć świat inaczej. Rozumie, że spokój jest najcenniejszym luksusem, że każda chwila ciszy, każda samotna kawa, każdy spacer bez pośpiechu to wolność, za którą kiedyś oddałby wszystko. Związek wymaga kompromisów, wymaga energii, wymaga emocji, które z wiekiem chcesz zachować dla siebie. I nie dlatego, że jesteś egoistą, ale dlatego, że wiesz, ile kosztuje każdy nerw, każda kłótnia, każda próba bycia zrozumianym przez kogoś, kto widzi świat zupełnie inaczej. Bycie samotnym nie oznacza bycia pustym. To świadomość, że nie potrzebujesz drugiej osoby, by czuć się pełnym. To dojrzałość, której wielu nie osiąga. To zrozumienie, że miłość do siebie, szacunek do własnego czasu i spokoju jest najwyższą formą wolności. Widzisz, z wiekiem przestajesz walczyć o uwagę. Nie dlatego, że już jej nie dostajesz, ale dlatego, że już jej nie potrzebujesz. Kiedy byłeś młodszy, chciałeś imponować kobietom. Teraz wiesz, że prawdziwy mężczyzna nie musi imponować nikomu. On po prostu jest. Jego obecność, jego cisza, jego spokój mówią więcej niż 1000 słów. Kobiety to czują. Paradoksalnie, i im bardziej mężczyzna akceptuje swoją samotność, tym bardziej staje się atrakcyjny, bo nie szuka.
Nie błaga, nie potrzebuje. A kobieta wyczuwa to natychmiast. W jego oczach nie ma desperacji, jest siła. W jego gestach nie ma pośpiechu, jest kontrola. W jego głosie nie ma niepokoju, jest spokój, który mówi, nie muszę cię mieć, by być szczęśliwy. Ale oto sekret, o którym większość mężczyzn milczy, samotność uczy prawdy. Kiedy jesteś sam, widzisz siebie bez filtrów. Widzisz swoje błędy, swoje słabości, swoje lęki. I jeśli masz odwagę, uczysz się je akceptować. Związek często odciąga cię od tej pracy, bo łatwiej jest uciec w iluzję nas niż zmierzyć się z ja. Bycie samotnym po czterdziestce to nie porażka. To nagroda. To dowód, że nie musisz już grać roli, którą świat ci narzucał. Nie musisz być idealnym partnerem, zdobywcą, opiekunem. Możesz po prostu być, oddychać, myśleć, budzić się rano bez ciężaru oczekiwań. Nie chodzi o to, że kobiety są problemem. Chodzi o to, że z wiekiem uczysz się, że twoja energia ma wartość. I zaczynasz wybierać, gdzie ją inwestujesz. W rozwój, w spokój, w pasję, w rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Każdy mężczyzna w pewnym momencie życia dochodzi do tej granicy, gdzie związek przestaje być spełnieniem, a staje się ograniczeniem. Gdzie rozmowy o codzienności, o rachunkach, o drobiazgach zaczynają brzmieć jak echo pustych słów. I wtedy pojawia się pytanie, czy to jest naprawdę to, czego chciałem od życia? Czy to jest ta wolność, o której marzyłem jako chłopak? Kiedyś wierzyłeś, że miłość wszystko naprawi. Dziś wiesz, że miłość bez spokoju to chaos. A spokój bez miłości potrafi być piękniejszy niż kiedykolwiek sądziłeś. Bo oto prawda, którą zrozumiesz dopiero z czasem, nie każda samotność to brak. Czasem to luksus, na który trzeba było zapracować latami. I może właśnie dlatego, im starszy jesteś, tym bardziej rozumiesz, że bycie samemu to nie ucieczka od świata, to powrót do siebie. Ale jeśli to wszystko prawda, jeśli spokój i samotność są tak potężne, to dlaczego wciąż tylu mężczyzn boi się ich jak ognia? Dlaczego, mimo bólu i rozczarowań, nadal szukają kobiet, które wprowadzą chaos w ich uporządkowane życie? Dlaczego więc tylu mężczyzn, mimo że wiedzą, jak kosztowny potrafi być związek, wciąż wraca do tego samego ognia, który już raz ich poparzył? Bo prawda jest taka, samotność wymaga odwagi. To nie jest droga dla każdego. Większość ludzi nie potrafi znieść ciszy, w której odbija się echo własnych myśli. Potrzebują hałasu, rozmów, obecności kogoś, kto przykryje ich lęki. A mężczyzna, który naprawdę poznał siebie, wie, że największym luksusem jest właśnie ta cisza, nawet jeśli czasem boli. Widzisz, wielu mężczyzn myli samotność z pustką. Ale pustka to brak sensu. Samotność to przestrzeń, w której sens się rodzi. Kiedy jesteś sam, zaczynasz dostrzegać, jak wiele razy w życiu oddawałeś swoją energię za darmo w imię miłości, uznania, akceptacji. Ile razy zginałeś kark, by zadowolić kogoś, kto nawet nie rozumiał twojej walki.
Ile razy poświęcałeś swoje marzenia, by utrzymać coś, co już dawno przestało ci służyć? Z wiekiem uczysz się jednego, że spokój ma cenę, ale warto ją zapłacić. Bo każda kłótnia, każdy emocjonalny dramat, każde musimy porozmawiać zabiera coś z twojego wnętrza. A gdy przekroczysz pewien wiek, wiesz, że nie możesz już tracić siebie na rzeczy, które nie dają nic w zamian. Kiedy jesteś młody, potrzebujesz kobiety, by zrozumieć siebie. Kiedy jesteś dojrzały, potrzebujesz siebie, by zrozumieć kobiety. I wtedy zaczynasz widzieć, że to nie one się zmieniły, to ty przestałeś się oszukiwać. Bycie samotnym po latach doświadczeń to nie chłód, to świadomość. To umiejętność powiedzenia nie bez wyrzutów sumienia. To wewnętrzna pewność, że twoje granice są święte. Bo każdy mężczyzna, który zbyt długo rezygnował z siebie, wie, jak trudno później odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Związek może być piękny, ale tylko wtedy, gdy jest wyborem, a nie ucieczką. Gdy mężczyzna nie szuka w kobiecie lekarstwa na swoje lęki, lecz partnerki w drodze, gdy potrafi być sam, a mimo to wybiera obecność, bo wtedy nie jest już niewolnikiem emocji, jest ich mistrzem. Filozofia stoicka mówi jasno, nie kontrolujesz świata, ale możesz kontrolować siebie. Nie możesz przewidzieć, kto cię zrani, kto cię pokocha, kto odejdzie. Ale możesz wybrać, jak na to zareagujesz. I właśnie w tym tkwi potęga samotności, uczysz się być panem swoich reakcji. Nie zależysz od humoru partnerki, od jej nastrojów, od jej oczekiwań. Jesteś i to wystarczy. W pewnym wieku mężczyzna zaczyna dostrzegać piękno w prostocie. Nie potrzebuje dramatów, nie potrzebuje potwierdzenia. Chce spokoju, poranka z kawą, wieczoru z książką, ciszy pośród hałasu świata. A kiedy spotyka kobietę, która próbuje ten spokój zakłócić, nie walczy z nią, po prostu odchodzi. Bo wie, że nie musi już niczego udowadniać. Kiedyś myślałeś, że samotność to kara. Teraz widzisz, że to prezent. Bo to właśnie w samotności odkrywasz, kim jesteś bez masek, bez oczekiwań, bez roli, którą próbowałeś grać. Tam, w tej ciszy, poznajesz prawdziwego siebie i często po raz pierwszy naprawdę siebie lubisz. Niektórzy powiedzą, ale człowiek nie jest stworzony, by być sam. Może, ale człowiek też nie jest stworzony, by żyć w kłamstwie, by zadowalać innych, by gubić siebie dla iluzji miłości. Być może samotność nie jest naturalna, ale bycie nieszczęśliwym też nie jest. Widzisz, stoik nie ucieka od uczuć, on je rozumie. Wie, że pragnienia są jak fale, przychodzą i odchodzą, ale nie pozwala im go zatopić. I dlatego mężczyzna, który zrozumiał wartość bycia sam, nie jest zgorzkniały. On jest spokojny. To różnica, której młodsi mężczyźni często nie pojmują. Samotność nie oznacza braku kobiety w łóżku. Oznacza brak chaosu w głowie, brak niepokoju w sercu.
Brak niepotrzebnych oczekiwań. Oznacza, że twój czas, twoja energia, twoje emocje należą wreszcie do ciebie. To nie jest historia o rezygnacji z miłości. To historia o wyborze siebie. O tym, że z wiekiem uczysz się, że twoja wartość nie zależy od tego, kto jest obok, ale od tego, kim jesteś, gdy nikt nie patrzy. I paradoksalnie, to właśnie wtedy, gdy naprawdę akceptujesz samotność, możesz doświadczyć najczystszej formy relacji, takiej, w której nie ma przymusu, nie ma lęku, nie ma udawania. Bo jeśli niczego nie potrzebujesz, możesz wreszcie naprawdę dawać. Wielu mężczyzn nigdy tam nie dociera. Całe życie próbują wypełnić pustkę, której nie potrafią nazwać. Szukają kobiety, która da sens, ale sensu nie można dostać. Trzeba go stworzyć, w ciszy, w samotności, w spokoju, którego świat nie rozumie. I może właśnie dlatego, z wiekiem, mężczyzna zaczyna się uśmiechać inaczej. Nie dlatego, że jest szczęśliwy, ale dlatego, że w końcu niczego nie musi. Nie musi być idealny, nie musi być młody, nie musi nikogo zadowalać. Wystarczy, że jest wierny sobie. A to, mój przyjacielu, jest wolność. Ta prawdziwa. Bo kiedy nauczysz się być sam, nikt już nie może cię złamać. I może właśnie w tym tkwi największy paradoks życia. Dopiero wtedy, gdy przestajesz szukać miłości, zaczynasz naprawdę rozumieć, czym ona jest. Więc jeśli dotarłeś do tego momentu, jeśli czujesz, że to, o czym mówię, dotyka czegoś w tobie, zostaw swój komentarz. Napisz, co czujesz. Czy zgadzasz się z tym, że samotność może być błogosławieństwem? Czy może wciąż wierzysz, że bez kobiety życie jest puste? Nie ma złych odpowiedzi. Jest tylko szczerość. Bo w świecie, w którym wszyscy krzyczą, stoik wybiera ciszę. I w tej ciszy znajduje wszystko, czego kiedykolwiek szukał.